Czy przez profesjonalistów jakiś typ urody uznawany jest za najładniejszy, za najciekawszy? Istnieje coś takiego?
W zasadzie nie istnieje. Każdy typ urody można tak podkreślić, że kobieta czy mężczyzna właśnie w tym typie urody będzie wyglądał atrakcyjnie. Jeżeli jest odpowiednio skomponowany kolorystycznie, ma dobrane wszystkie szczegóły swojego wizerunku tak jak należy, to z całą pewnością będzie wyglądał atrakcyjnie. Nie ma czegoś takiego, co mógłbym określić jako szczególnie piękny typ urody.
Bo mówi się, że zima jest bardzo taka kontrastowa, wyrazista, a z kolei wiosna delikatna, eteryczna. Czy te urody można jakoś, nie wiem, podciągnąć, żeby wiosna była wyrazista? Czy raczej kierujemy się tym, by podkreślić jej delikatność?
Jeżeli chodzi o wiosnę, rzeczywiście jest to bardzo delikatny typ urody i można go podkreślić, ale trzeba robić to bardzo umiejętnie. Autorka opisała dokładnie, jak należy to robić. Natomiast jeśli chodzi o zimę, zwłaszcza w typie Królewny Śnieżki, ja osobiście uważam, że nie powinny te panie zmieniać swojego wizerunku, ponieważ jest to tak bardzo rzadki, tak bardzo atrakcyjny typ urody kobiety, że można oczywiście go podkreślić szczegółami, detalami, a przede wszystkim odpowiednio dobranym kolorem do tego typu urody. Jeżeli będzie wszystko w tym wizerunku grało, to zmieniać tego typu urody nie należy.